Siemka, jak wiecie, mówię o swoich przeczuciach i słuchajcie, coś wam powiem. Tego Maduro, nie? Zebrali w tą sobotę, on w sobotę w tym, z niedzieli na sobotę go tam zaaresztowali, zawieźli go w sobotę do Stanów Zjednoczonych. E, Dzisiaj mamy niedzielę. Rano, jest siódma rano niedziela, słuchajcie. I gościu już trzy razy zdążył się przebrać. Są trzy zdjęcia Madury, nie? I na jednym jest w szarym dresie, na drugim jest w czarnym dresie, a na trzecim ma czy niebieską koszulę czy coś tam i czarne spodnie. Kurwa, to ja się w tyle razy w, w, tym, w ciągu dnia nie przebieram. On w ciągu jedenastu tych, ile tam? dwudziestu czterech godzin się przebrał trzy razy? Niezastanawiające to jest? Dziwne takie trochę. To co on tam z Trumpem mm, te? Nie wiem, w tym białym domu siedzą? Oblał się winem, czy o co chodzi? <clears throat> Takie zastanawiające jest. I te zdjęcia też tak z daleka zrobione, żeby nie rozpoznał. Ja by go od razu rozpoznał, czy to on, czy to nie on. A to specjalnie takie zamazane zdjęcia robią, żeby nie było widać dokładnie.